Siema wszystkim, z tej strony ja. Chciałem wam pokazać, jak lekko serwisowałem rower. Ten tutaj siodełko jest obniżone. Wiem, że uważacie, że obniżenie siodełka to nie serwis, ale trzeba było piłować rurę, co już jest lekkim serwisem. Przerzutka wleciała nowa, bo mi się ten łańcuch mi schodził tutaj z wózka i się klinował tam. Amory jak zwykle do dupy, nie? Ale dobra. Nie no, rower jest sam git. I jedziemy sobie już na pump, który jest tam. Ogółem kupiliśmy sobie chipsy KFC, Lay'sy. Tak się prezentują. Pachną ostrością i smakują ostrością. Bardzo dobra. Ogółem zjemy sobie coś. Ła! Ach, ale mnie boli dupa. Zjemy sobie coś i zapewne będziemy nadal robić jakieś triki.
Może jeszcze jedna osoba dojdzie?
No, najprawdopodobniej dojdzie jeszcze jedna osoba. No a my co? My lecimy.
Kurwa.
<laughs> Poczekaj. Do Jezu.
No kurwa.
<laughs> Dobra. A my lecimy sobie pojeździć na bajkach. No i hulajnogach też w sumie. No, Liptony myślę.
Że on nie będzie jeszcze.
Dobra, no. Dobry pomysł. Dobra, to chodźmy do kasy. Czekaj, gdzie on jest? O, tu jest, dobra. Ile?
Chłopie, Starbucks kosztuje dychę. Jezu, no to, ej, to już nie wiem. Starbucks kosztuje 12 zł.
Ale ci się nie opłaca Starbucksa kupować.
Dobra, chodź.
No chodźcie. Kupujecie? Co? No dobra, chodźcie. Co byś kupił? Ej. A to?
Nie, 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 to nie. A może Hubba Bubba?
Hubba Bubba. O, to jest w ogóle mega long.
Ona kosztuje dychę, odłóż ją.
To jest mega long.
Hubba Bubba kosztuje dychę.
Ej no. Pa to. Hubba Bubba fancy. Ty, ej, Fruitella. Fruitella jest ten, tania. Ona 1,99 kosztuje. Chłopca se lubisia wziął.
Dobra. Ej, ej, wy co sądzicie o Mountain Dew?
Dobra jest.
No, Mountain Dew jest dobra.
Ja tak sobie. Ej, a ty tam to wpuścisz?
Hmm?
Puścisz to? A to bez dźwięku puść.
Hmm?
Bez dźwięku puść.
No tak, ja po prostu tego shorta?
Nie to. Nie nagrasz chyba. Nie wiadomo. Nie nagrasz.
Dobra. Czekamy, aż pani kupi i my teraz kupujemy.
Ja kupuję.
Co?
Teraz ja kupuję.
No ty kupujesz to,
Bardzo proszę.
a ty kupujesz to.
To razem mam liczyć, tak?
Nie, oddzielnie.
Oddzielnie wszystko?
Nie, jakby Mirinda jeszcze dla mnie, a to już.
10,77. Nie?
Kurde, ty. Nigdy nie widziałem.
Dziewiątka wystarczy.
Nigdy, nigdy nie widziałem Lubisia było. Szczerze mówiąc. Ty, ja będę mógł sobie łyknąć Mirindy trochę?
Nie.
Ale nigdy nie. Ja mam tymbarka, ja ci mogę trochę dać.
Nie, no i sorry, ale nie daję.
Dziękujemy, do widzenia.
Grosik. Picia nie daję.
O kurde.
Nie daję, nic nie daję.
<laughs>
No. Jest Rafał. Rafał, stolika przyleciałem.
Wow, o kurde. Ja pierdzielę. O, ale przygazował.
No ja stolika lecę. Powietrznymi
No, są z powietrznymi tam dampery. Patrzcie tę maszynę. Kurde, dobra. Widzicie to? Dobra. Idziemy się pożywić tym, co kupiliśmy. Czyli... Ej, no kurde, patrzcie, ile tego tutaj jest, patrzcie. Mirinda, Tymbark, Cheetosy, Lejsy, woda i Lipton. O, ale my będziemy, kurde, obżarci po brzegi.
Rzeczy takie drogie do jedzenia kupujemy i do picia, a rowery to dupa.
No, <laughs> bez kitu.
Inflacja!
Inflation.